Witamy Państwa bardzo serdecznie sprzed budynku O S P Pustynia, gdzie już dwudziestego szóstego stycznia będziemy grać z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy dla dzieci na hematologię i y, onkologię dziecięcą.
Tutaj w O S P w Pustyni zaczynamy o godzinie czternastej, światełko do nieba o dwudziestej, a w międzyczasie mnóstwo atrakcji.
Będą koncerty, będą występy, będą licytacje, będzie koncert Grzanego Wina o godzinie osiemnastej, będzie pyszna oprawa gastronomiczna robiona przez naszych partnerów, bo oprócz nas, czyli Akademii, Dębickiej Akademii Rozwoju i Gorącej Cegły, bawią się z nami i dzielą swoim sercem Koła Gospodyń Wiejskich z gminy Dębica, stowarzyszenia, więc będzie się działo.
Kulminacja licytacji nastąpi między szesnastą trzydzieści a siedemnastą trzydzieści i wtedy będzie można zgarnąć naprawdę ciekawe, szczególnie sportowe nagrody. Mamy między innymi koszulkę Artura Jędrzejczyka, Otylii Jędrzejczak, koszulkę z podpisami piłkarzy Górnika Zabrze i wiele, wiele innych ciekawych fantów.
Mamy również przelot widokowy helikopterem półgodzinny dla dwóch osób. Będziemy mieć do licytacji złote i srebrne serduszka z grawerem WOŚP przekazane przez GOSiR Gminy Dębica.
Atrakcji będzie mnóstwo, brakuje tylko Was. Zapraszamy.